To już ostatni odcinek, gdzie przyglądamy się komputerom, a cała ta seria powstała przy współpracy z Nvidią i NVIDIA Studio, czyli platformą programowo-sprzętową, która jest certyfikatem wysokiej jakości sprzętu dla twórców, dodatkowo wspomagana wydajnym i stabilnym sterownikiem. I właśnie Nvidię mam zainstalowaną w moim komputerze, mianowicie mocarny model dwadzieścia osiemdziesiąt. Ja się nazywam Kuba Kaźmierczyk i w tym odcinku pokażę Wam, jak ustawić programy, jeśli już będziemy mieć ten superkomputer, żeby wycisnąć z nich jak najwięcej. Więc przyjrzymy się za momencik Lightroomowi, Photoshopowi i Adobe Premiere. Dzięki temu wyciśniemy właśnie maksimum z tych parametrów, które tutaj mamy. Bo co się może okazać? Jeśli będziecie mieć świetne parametry, ale na przykład wyłączycie wspomaganie karty graficznej w jednym, w drugim czy w trzecim programie, czy na przykład przypiszecie bardzo małą ilość pamięci do cache'u, może się okazać, że mimo tych bardzo dobrych parametrów wasz komputer nie będzie działał zbyt szybko. Więc ja idę za ekran mojego komputera. Tutaj jeszcze raz przypomnę, ośmiordzeniowe i siedem, GeForce R T X dwadzieścia osiemdziesiąt Super, jeśli chodzi o kartę graficzną, jeden tera S S D plus trzydzieści dwa giga Ramu. Naprawdę kawał porządnego sprzętu. Co powinniśmy włączyć? Zaczynamy od sterownika Studio. Wchodzimy do GeForce Experience, sprawdzamy aktualność sterownika i programów i włączamy sterownik Studio, który zapewni nam najwyższą stabilność. Jeśli chodzi o programy, zaczynamy od Adobe Premiere. Tutaj przede wszystkim sprawdzamy, jaki mamy projekt, czy mamy podgląd ze wspomaganiem karty graficznej. Klikamy zatem na File, Project Settings, General i patrzymy, czy tutaj mamy urządzenie, czy mamy urządzenie renderujące jako wspomagane G P U rdzeniami cuda w przypadku właśnie tego typu kart graficznych. Dzięki temu, jeśli to jest włączone, to ten nasz podgląd, zobaczcie, jeszcze raz Wam pokażę, włączam na full i to idzie naprawdę bardzo płynnie.
Tutaj odeślę Was od razu na kanał Paris. To jest taki youtuber, który niedawno przygotował.
Jeśli bym to wyłączył, zresztą zróbmy porównanie, klikam na Project Settings, General, wyłączam i przełączam się na Software Only.
właśnie sztuczne słońce ze zwykłego talerza takiego do, do telewizji.
No i czekamy i oglądamy zdjęcia, a nie film. Więc jak najbardziej klikamy jeszcze raz na Project Settings, General i włączamy wspomaganie karty graficznej. Dodatkowo warto wejść w preferencje Media i patrzymy, czy mamy tutaj zaznaczone te elementy na samym dole, czyli to wspomaganie właśnie do H dwa sześć cztery i do nowego kodeka H E V C. Jeśli to jest wyłączone, czy jeśli to jest wyłączone, to powinniśmy zrestartować konkretnie Adobe Premiere. Natomiast to powinno być włączone z automatu. Następnie podczas eksportu naszego filmu patrzymy, czy mamy tutaj hardware encoding czy software encoding. Hardware encoding po prostu bardzo przyspieszy i zamiast obciążać nasz procesor, będzie, przy, będzie obciążało naszą kartę graficzną. To jest jeszcze o tyle dobre, że jeśli obciążymy naszą kartę graficzną, a następnie będziemy robić jakieś inne rzeczy na tym komputerze, które będą obciążały procesor, to totalnie się nie, nie będzie kłóciło ze sobą, więc tu włączamy hardware encoding. No i teraz zobaczycie jeszcze porównanie właśnie renderu przy hardware encoding i software encoding. Kolejny program to Adobe Lightroom. I tutaj przy Adobe Lightroomie ja troszeczkę przysiądę na dłużej, z tego względu, że tutaj oczywiście zaczniemy od włączenia wspomagania karty graficznej, ale mamy jeszcze kilka różnych elementów, które mogą nam przyspieszyć pracę, a Lightroom sam z siebie niestety nie jest zbyt dobrze zoptymalizowany. Więc przede wszystkim wejdziemy w Edit, Preferences i następnie patrzymy, czy mamy tutaj używanie karty graficznej. To jest bardzo ważne, ponieważ to znowu będzie przyspieszało nam po pierwsze wyświetlanie całego tego interfejsu, będzie przyspieszało właściwie wszystko w tym, praktycznie wszystko w, w tym programie, prócz niektórych funkcji, chociażby nie przyspiesza tworzenia H D R-ów czy tworzenia panoram, natomiast jeśli chodzi na przykład o zwiększanie szczegółowości, jak najbardziej. I teraz klikamy na Use Graphic Processor i mamy tutaj Auto Jeśli mamy włączone auto, to w tym momencie rozpoznało mi, że mój system wspiera pełną akcelerację. Mogę włączyć custom, no i w tym momencie mogę włączyć tylko G P U do wyświetlania, a wyłączyć do, e, procesowania konkretnych zdjęć. Natomiast to powinno być jedno i drugie włączone. Może się zdarzyć, że pojawią się jakieś dziwne rzeczy, ale to pewnie z tego względu, że nie macie zaktualizowanego sterownika, tak jak ja zrobiłem to, e, tutaj, czyli mam aktualny sterownik aktualnego Lightrooma i tutaj nie ma szans, żeby działało to źle. Więc mamy włączone to i to, bądź przełączamy się na auto, mamy włączone wspomaganie procesora graficznego. Do tego powinniśmy zwiększyć cache. Standardowo, jeśli mnie pamięć nie myli, to jest jeden gigabajt. Powiększmy to do dwudziestu do trzydziestu gigabajtów, żeby ten cache był większy. Jak sama Adobe mówi, e, wielu fotografów, którzy zwiększyli ten cache do takich dużych liczb, odnotowało dużą, duży wzrost wydajności. U mnie, ja od razu to po zainstalowaniu Lightrooma zwiększyłem do trzydziestu gigabajtów i naprawdę to chodzi bardzo dobrze. Ok, czyli to są te dwie rzeczy, ale jeszcze podczas importu, to co jest bardzo ważne, kiedy wybierzemy sobie jakiekolwiek zdjęcia, budujmy podglądy jeden do jednego. Z tego względu, że, e, kiedy będziemy je budować, będziemy musieli tutaj poczekać na ich wygenerowanie i to rzeczywiście będzie chwilę zajmowało, e, oczywiście dłuższą, jeśli macie słabszy komputer, i krótszą, jeśli macie mocniejszy komputer. Natomiast dzięki temu, jeśli będziemy mieć zbudowane duże podglądy, przerzucamy się między kolejnymi zdjęciami, a dzięki temu nie, nie czekamy na wczytanie się za każdym razem. Ewentualnie podglądy standardowe, przy czym przy podglądach jeden do jednego, co zaraz Wam pokażę, możemy włączyć automatyczne ich usuwanie na przykład po trzydziestu dniach. Więc ja używam podglądów jeden do jednego i przełączając się między kolejnymi zdjęciami, tak naprawdę nie muszę czekać na ich wczytanie. To trwa dosłownie chwilę. Zresztą tak jak widzicie, akurat tutaj, e, miałem dwa takie zdjęcia, takie same obok siebie, natomiast ja nie czekam na wczytanie się tych zdjęć. Tyle, że te podglądy jeden do jednego oczywiście będą zajmowały sporo miejsca. Dlatego wejdziemy w ustawienia samego katalogu, File Handling i tutaj mamy możliwość usuwania automatycznego podglądów jeden do jednego po trzydziestu dniach. E, ja akurat mam po trzydziestu dniach, e, bo tyle zazwyczaj daję sobie po imporcie na edycję konkretnego materiału, ale jeśli na przykład edytujecie materiał praktycznie w ten sam dzień i oddajecie go bardzo szybko, włączcie sobie po jednym tygodniu, dzięki temu już po tygodniu te podglądy jeden do jednego zostaną usunięte i nie będzie to tak bardzo powodowało, że katalog będzie aż tak duży. E, do tego, żeby przyspieszyć pracę w Lightroomie, wejdźmy sobie jeszcze raz w preferencje Tutaj możemy, jeśli macie totalnie wolny komputer, możecie włączyć Use Smart Previews instead of Originals for Image Editing. To naprawdę dla kogoś, kto ma wolny komputer, wtedy e, możemy wygenerować Smart Previews, czyli te inteligentne podglądy, które są mniejsze niż oryginalne pliki i na nich pracować, dzięki czemu ta praca będzie szybsza. Ale oczywiście jeśli powiększycie się jeden do jednego bądź będziecie już eksportować zdjęcia, to oczywiście to zostanie zaczerpnięte z oryginałów, a nie z tych mniejszych plików. Do tego warto raz na jakiś czas nacisnąć Optimize Catalog, no i on wtedy poukłada te wszystkie pliki w obrębie właśnie tego katalogu i to dzięki temu powinno troszeczkę przyspieszyć tę pracę w Lightroomie. Natomiast z mojego punktu widzenia największy przyrost szybkości to przede wszystkim miniatury jeden do jednego i włączenie wspomagania procesora graficznego. To jest mega, mega dobra robota. Natomiast w Lightroomie nie ustawiamy tego, ile może wziąć Ramu, natomiast to będziemy ustawiać w Photoshopie. I teraz jeśli ja właśnie wejdę do preferencji Photoshopa, zobaczcie, że ja ustawiłem tutaj na nieco ponad dwadzieścia giga Ramu, czyli daję mu siedemdziesiąt procent mojego komputera. To jest akurat, wydaje mi się, że około siedemdziesiąt procent to jest taki złoty środek, bo z jednej strony Lightroom, przepraszam, Photoshop ma już tyle, że raczej nie powinno mu zabraknąć przy takiej normalnej pracy, a z drugiej strony nie będzie obciążał nam jakoś mocno kolejnych aplikacji, ponieważ no nigdy nie będzie tak, że będziemy zarówno pracować w jednym momencie na Photoshopie i na Lightroomie w tym samym czasie, czyli jeśli odłożymy pracę w Lightroomie, on będzie potrzebował trochę Ramu takiego powiedzmy stojącego i wtedy przechodzimy do Photoshopa, przy czym w Photoshopie pamiętajcie, żeby po edycji powiedzmy pięciu zdjęć pozamykać kilka, żebyście nie mieli trzydziestu otwartych plików P S D, bo wtedy tego Ramu Wam nie wystarczy. No i tutaj oczywiście włączamy procesor graficzny, bo to znowu będzie nam przyspieszało pracę. Nie wszystkich funkcji, ale wielu. Wszystkie te funkcje, które są wspomagane, między innymi to jest filtr formowanie, między innymi to jest zwiększanie wielkości obrazów, czy, czy wiele innych, one są opisane tutaj. Czyli jeśli najedziecie kursorem na użyj procesora graficznego, macie to wszystko wypisane poniżej. Możemy też wejść do ustawień zaawansowanych. Ja tutaj zaznaczam totalnie wszystkie, wszystkie te funkcje, czyli używamy właśnie tego procesora graficznego do przyspieszenia właściwie wszystkiego, wygładzamy linię, jak również mam zaznaczony wyświetlacz trzydziestobitowy, ponieważ ja z tym komputerem też podłączam się do mojego ponad trzydziestocalowego monitora graficznego, który jest trzydziestobitowy, czyli ma dziesięć bitów na kanał. I żeby wykorzystać pełen potencjał, musimy mieć po pierwsze dobrą kartę graficzną i dobry monitor, no i wtedy zaznaczamy ten wyświetlacz trzydziestobitowy. Do tego przy, przyzna, przyznajemy konkretnemu programowi odpowiednią ilość pamięci, czyli w tym przypadku siedemdziesiąt procent Ramu dla naszego Photoshopa. No i cieszymy się zwiększoną prędkością. Ja po ustawieniu właśnie tych programów w ten sposób praktycznie na nic nie czekam. Render trwa krótko, co zresztą widzieliście. Generowanie plików z Lightrooma, zresztą robiłem to już w jednym wideo, teraz puszczę Wam to raz jeszcze, jest totalnie zdecydowanie szybsze niż robiliśmy to na, na tej karcie zintegrowanej, a nie na NVIDIA GeForce dwadzieścia osiemdziesiąt R T X Super. Więc jak najbardziej wykorzystujcie i wyciskajcie potencjał z tych, z, z tych swoich programów i ze swoich parametrów. Bo jeśli ja to wszystko ustawiłbym jakoś inaczej, dałbym mały cache, wyłączyłbym wspomaganie karty graficznej, to co z tego, że mam tutaj dobre parametry, za które zapłaciłem, ale w ogóle bym ich nie wykorzystywał. To jest troszeczkę tak, jakbyście, nie wiem, kupili sobie Ferrari, a jeździlibyście do trzech tysięcy obrotów, bo nie potrafilibyście więcej. Jak najbardziej wyciskajcie z tego. No a tutaj ta karta graficzna robi nam naprawdę potężną robotę. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia.